Przy tego rodzaju spotkaniach nie sama wiedza, nie same spotkanie, ale też taki duch tego spotkania może być zachętą dla innych architektów, czy też innych wykonawców.
No, myślę, że warto, warto odwiedzić tego typu szkolenia, aby poszerzać wiedzę tak sprzedawców, jak i wykonawców, aby praca z klientem na każdym z tych poziomów była jak najbardziej optymalna i przynosiła najlepsze wyniki.
Wszystko, co, wszystko, co się dowiedziałem, jakoś mi to pomoże w następnych montażach o, o, o produktów VELUX.
Przy dzisiejszym spotkaniu no, też mam dwa, dwa produkty, które no, nie występują jeszcze u konkurencji. Także chapeau bas dla Veluxa.
Jest tutaj merytoryczna wiedza, możliwość spotkania ze specjalistami oraz oczywiście poznanie nowych osób, co w naszej branży jest bardzo istotne.